Hej, siemano, cześć, ja jestem Admiros i witam was w kolejnym odcinku z gry The Evil Within. Nagrywam sobie odcinek po odcinku, bo jest odpowiednia godzina, jest dokładnie mówiąc wam 22:37. W sumie lepiej by było grać po północy, no ale staram się chodzić w miarę wcześnie spać, czyli mniej więcej 23, 22 albo północ. To już jest naprawdę maksimum, bo tak jest fajniej mi i lekko. Okej, jeden. Dobra. Nie ma problemu. Szkoda mi amunicji na niego. Wolę sobie zostawić, bo na pewno jakiś koksu mi tu niedługo wyjdzie. Boss jakiś i będę musiał go jakoś załatwić swoimi sposobami, trikami różnymi.
I'm not a combatant. I'll leave it to you.
No jasne. Musiał mnie zobaczyć. Fuck you, bitch. Burn! Yeah. Góra trupów. Aha, czyli w całej grze zabiłem 30. Bo na pewno nie zabiłem 30 używając zapałek, bo zapałek użyłem może z 5 razy w całej grze. Może z 10 max. Oh fuck, wiszące ciała. Okej, jedno spadło. Heh. Wszystkie je podpalę. A co mi tam? Kto mi zabroni? Zobaczmy, ile mi zapałek zostało. Jedna nie, to klucz. Dwie. Okej. Dwie zapałki. Not bad, not bad. Muszę przyznać. Not bad. Okej, szedłem w tym kierunku. Co my tu mamy? Nieźle. Okej, już nie mogę więcej. Chyba jednak wiecie co, zamiast iść w obrażenia, to na początek warto było pójść w wielkość magazynka, bo mógłbym wtedy więcej unieść amunicji i wszystkiego, a tak to sobie leży. C podpal. Okej, no stuk, no dobra. Mam w końcu zapałki. Hello. Aha, nie mogę z tego podpalić, to podpaliłem. O, nieźle. Fajnie. Podpalę je wszystkie. Fuck, spaliły się, szkoda. <clears throat> Chciałem je podpalić wszystkie. To było marnotrawstwo, zmarnowałem jedną zapałkę.
Dobra, tu byłem, tu byłem. Ale jeszcze tam nie byłem. Nie wiem, czemu ja to wszystko z... Oh shit.
What's wrong with this kid?
Leslie. Somehow he's...
Somehow he's... On jest w jakiś sposób... Nie przemienił się w trupy? Czy to on krzyczał pomocy, pomocy? Chyba tak. Secret? Ja myślałem, że w rogu jakiś secret będzie. Ale nie ma. Nie zapominam o panu, panie doktorze, proszę pana, ja bym zapomniał. Nie ma takiej opcji. Open the door. A co tu będzie? Co tu będzie? Nic nie ma. Przecież on tu wchodził, widziałem go. Aha, dobra, nie mogę podpalić ogniska. Butelka. Może się przyda. Mogę tam zerknąć? W sumie nic tam nie ma chyba. O, piwnica. Przynajmniej tak to wygląda. Zapałki.
He's gone down there.
No nie wierzę, teraz jeszcze będę po jakichś piwnicach łaził. Co to jest? SCP? Czy co? Symulator schodzenia do piwnicy? What the fuck? SOS. Nie wiem, jaki jest sygnał SOS. Chyba długie, krótkie, długie. SOS. Jakoś tak. Albo i nie. Trzy długie, jeden krótki? Nie mam pojęcia. Tam coś jest? Okay, obstawiam, że coś mi tutaj wyskoczy. O! Skrzynia. Czy jestem tu bezpieczny? Więcej zapałek. Co w ogóle w tych klatkach było? Mam nadzieję, że nie ludzie. No cóż.
We must find my patient, Leslie.
Nie mogę więcej. Fuck. Naprawdę, jak tylko teraz pójdę, to będę tylko i wyłącznie dawał, żeby powiększyć magazynek, bo z tego co widzę całkiem sporo tutaj amunicji leży, tylko że nie mogę podnieść więcej. Dobra, standardowo lekka broń. Otwieramy. Mamy checkpoint. Tak, uwielbiam, po prostu uwielbiam te wiszące szmaty. Okej.
Co to za zdjęcia? What the fuck? Okej, zdjęcia ludzi, czarno-białe, uśmiechy jakieś, oczy, zbliżenia twarzy, rozmazane zdjęcia. Chyba nic dobrego. Książka, której się nie da przeczytać.
Help me.
Leslie!
Oh shit.
Help me.
Oh, thank heavens. Dr. Jimenez is here. Settle down.
Wait, Doc. I think something's coming.
Tak. No nie, tylko nie, tylko nie, tylko nie, tylko nie.
Something here.
Settle down.
Czy to coś mi widzi? Czy to coś tu jest? Ej, nic tu nie ma. What the hell?
Something scary.
Be still.
Okej, płyn.
No. No.
No, no, no.
There's nothing to be afraid of.
Tak, tak, oczywiście. Skąd to się wzięło? O, tak, on jest niewidzialny. Tego mi jeszcze było trzeba.
Scary. Scary.
No, stay right here.
Here.
Settle down.
No i zniknął. What the hell? A ja oberwałem porządnie przez to. Jak mam go wykryć?
Something scary.
Be still.
Chyba wiem. Flashbang! <laughs>
No. No.
There's nothing to be afraid of.
Serio? Czemu on jest taki twardy?
Scary. Scary.
No, stay right here.
No! Ile musiałem zmarnować na niego, na serio. Ledwo co przeżyłem to.
Is it over? Are you still out there?
Płoń! Jezu, mam nadzieję, że więcej takich nie będzie.
This place is a death trap. Is there anywhere safe at all?
I think that's unlikely.
Can't get out. Can't get out.
We must be going this way.
Can't get away.
Going this way.
Can't get away.
Dobra, chyba jestem już bezpieczny chwilowo. Okej. No, nie jest źle w sumie. Nie zmarnowałem tylko flashbang.
No co znowu?
The stairs are gone.
We must be collectively losing our minds.
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
What the fuck?
Oh God. No.
Oh shit.
Ruvik. It is you. Leslie.
Who the hell are you?
No! Don't follow!
What the?
No. Ej. What the hell?
Doctor? Leslie?
Wszystko się miesza.
Fuck.
Fuck. Is this reality? Wow! Ale schiza, nieźle. <gasps> No, no, no! Wow, zalała mnie krew. Oh, fuck. Kto w ogóle to stworzył? Serio?
What is going on here?
Dobrze, że nie straciłem broni. Przynajmniej jakiś plus z tego wszystkiego, z tego całego zamieszania. Mam to rozwalić, czy nie? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś potwór, który się przysysa do ścian. Leslie? Nie, to nie on. Okej, jeszcze raz. O. Wyleciała statuetka. Wyleciał trup. A jak jeszcze raz nacisnę? Dobra, już nic. Oh fuck. Dobra, w sumie i tak miałem tyle życia, co nic. Mam jeszcze lekarstwo? Mam jedno. Maksymalnie mogę mieć dwa przy sobie. Też przydałoby się to zwiększyć. Okej, mogę tam wejść. What do we have here? Nic ciekawego. Oj, oj. Okej, dobra, nic mu się nie stało. Na szczęście nic. Okej, mam już to. Mam ich sporo. Oh fuck. Kąpiel w krwi. Lepiej sobie tego nie mogłem wyobrazić. No dobra. Widzę, że wyleciał posążek fajny, ale czemu ja ich nie mogę zebrać?
Już widziałem wcześniej takie, ale ich nie dało się zebrać. No to myślę sobie, <gasps> what the fuck? Oh, fucking shit, one już tam... Widziałem już takie wcześniej. No serio. Widziałem już wcześniej takie posążki. Czemu ja ich wcześniej nie rozbijałem? Tracę, tracę. Straciłem tyle kluczy. O, ciekawe. A porazi mnie prąd? O, super. Uwielbiam to. Oh shit. No tak. O, świetnie. Nie ma tak wpaść w pułapkę. Dobrze, że w tej grze są checkpointy. O, lipa. Dobra, ale trudno. Już wiem mniej więcej co i jak tutaj. Troszkę już się rozeznałem z tym pomieszczeniem. Okej. Chciałbym... O Boże. Dobra. Zrobimy to inaczej. Rozbroimy to. Co to jest? Granat, o. Przedtem chyba tutaj nie leżał, albo go po prostu nie zauważyłem. Mhm. Dobra. Tutaj. Dobrze. Ale tego raczej nie rozbroję stąd. Z tego co widzę. Nie da się. No nic. <clears throat> Tu mamy kolejną jakąś bombeczkę. Co mnie uderzyło? Ej. Dobra. Oh, fucking shit, zapomniałem, jak to działa. No, uwierzycie w to? Zapomniałem. Po prostu <laughs> zapomniałem, w jaki sposób to działa. I znów to samo. Nie wiem, mam jakąś dziwną obsesję, żeby przejść to i zebrać wszystko, co się da.
Obniżamy poziom wody. Gdzie jest ten granat? On tu gdzieś był. Jest. Dobra, czyli on zawsze tutaj był. To zbiorę. Mogę to nacisnąć dwa razy. Więcej już się... <clears throat> Więcej razy myślę, że się już nie opłaca. Okej, nie wiem jeszcze do czego są te klucze, ale na pewno przydadzą się. No właśnie, nawet nie musiałem strzelać. <clears throat> Wystarczyło to rozbić. Co to robi? Okej. Spokojnie. Jak nie będę tego używał, to nic się nie stanie. Teoretycznie nic się nie stanie. Dobra. Mógłbym spróbować to rozbroić, ale fucking shit. Chyba jednak nie. Nie będę ryzykował na razie. Nie chcę znowu tego sfailować. What the hell? Co to? Jakieś latające... One zawsze tu latały, te krople? O, fuck. Nie, nie, tylko nie teraz. Proszę, no. Nie, oh fuck. <laughs> I tak to się zakończyło. Fajnie było, ale niestety oberwałem. I chyba już wiem, co teraz zrobię. Spróbuję to przejść jeszcze raz. Musi się udać teraz. Ta gra to naprawdę istny horror. Nie wiem, kto w ogóle ją wymyślił, ale musiał mieć nieźle nasrane w głowie. Granat, okej. Zacznę od tego. Okej, rozbrojone. Teraz to.
No tak, spacją się zatrzymuje, że ja klikałem myszką znowu. Znów to samo. And again, here we go. Dobra, granat. To jest łatwe do rozbrojenia. To też jest łatwe do rozbrojenia, tylko trzeba umieć. Ah! Fuck. Okej. Tu jest ta dźwignia. No niby fajnie, ale zanim ja to włączę. Tylko pytanie jest, czy... Okej, to też mogę rozbroić. Nieźle. O! A to ci dopiero. Więc jednak tędy się da przejść. Dobra, skoro już wszystko tutaj prawie rozbroiłem, w sumie wszystko, to mogę iść tu, do tego dziwacznego pokoju. O proszę, części. Okej. Skoro tędy nie będę mógł przejść, bo się to wszystko zablokuje, to pewnie tędy będzie się dało. Tak przynajmniej obstawiam, że tędy. Jeszcze nie zapomnijmy o statuetce, w której jest kluczyk. Tak, w niej jest kluczyk. To jest ważne. O, jest. Dosłownie wszystko zbiorę z tego pomieszczenia, co się da. Wszystko. No i został tylko właśnie ten kluczyk, który już zebrałem. Aha, on tu nie wskoczy. Takie buty. Mogę to podpalić, ale nie chcę. Nie chcę tego podpalać, nie ma sensu.
Okej, z tego co widzę, pewnie zacząłbym tutaj uciekać i to by mnie zabiło. Nie chcę tego rozbrajać, bo pewnie znowu bym zginął albo coś w tym stylu. O, i tu bym pewnie znowu spadł. Znaczy nie znowu, po prostu bym spadł. Tu jest wejście. Mhm. Mogę to kopnąć, okej. Nic za specjalnego raczej tutaj nie znajdę. Co mnie bardzo martwi. Bo tak, tu są drzwi i tam są drzwi. A tu wszędzie będą trupy. I nie mam możliwości, żeby ich podpalić czy coś w tym stylu. Trochę lipa. Nie wiem, jak tutaj ich... Jak to w ogóle obejść. Bo oni tu wszędzie zaczną wyłazić. Zobaczmy, co tu jest. No, w sumie to jest to samo. Okej. Czyli najkrócej <laughs> mówiąc, choćbym nie wiem jak się starał, to oni i tak przyjdą po mnie. Oh shit. Tak, jak podejdę. Muszę jakoś to obmyśleć. Nie chcę jeszcze raz tutaj... Okej. Strzelba. Za mało. Mogę sobie zbindować granaty, ale no szkoda mi ich. Tu zaczną wychodzić, więc jeżeli przebiegnę przez most, no nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, no ale dobra, ryzykuję. Ryzykujemy wszystko. Chociaż w sumie mogłem się uleczyć. Tak. Okej, w sumie nie ma ich tutaj aż tak dużo. No jasne, nie ma ich tutaj dużo. Mhm, jasne, nie ma ich dużo.
Jest ich tutaj w chuj dużo. Żryjcie kupę. O, jasne. No wybuchaj, szmato głupia. Grubasie pieprzony.
Out of ammo?
Bawimy się z nimi w ciuciu babkę, tak? No świetnie. Jeszcze mam strzelbę. Dzięki Bogu. O! Czy oni wychodzą w nieskończoność? Ech. Rewelacja. Po prostu rewelacja. Załatwiłem ich wszystkich, co do jednego. I zostało mi amunicji 0, 0, 0, 1 granat. Gdybym tamtym granatem lepiej trafił, to byłoby o wiele lepiej. Ale naprawdę, wow. To mnie po prostu zmiażdżyło. W sumie mogłem też tutaj uciec. Nie wiem, czy tutaj coś mi zostało, jakaś amunicja. Cokolwiek. Mało prawdopodobne. Okej. A nie, w sumie jest coś. Elektryczny bełt. Głowica do agonii, która unieruchomi wrogów, rażąc ich prądem, gdy tylko się do niej zbliżą. Może zostać zarówno przyczepiona zarówno do podłóg i ścian, jak i do wrogów. W sumie gdybym tego użył, to może ich wszystkich by to zabiło, chociaż mało prawdopodobne. No nic. Nic tutaj nie zdziałam. Więcej. A no tak, w sumie mogę pozbierać wszystko teraz. Bo ich pozabijałem.
I oni podropili trochę amunicji. Pewnie nie wszyscy, ale chociaż mała część, więc jakiś plus z tego będzie. Albo i nie. Dobra, nieważne. Przechodzimy przez drzwi. Idziemy na żywioł. Ach! No, oczywiście checkpoint. Idealne miejsce, uwielbiam checkpointy. Tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj było trochę strasznie, trochę było trupów, trochę krwi, a w sumie to było bardzo dużo krwi, bo taka ta gra jest. Nie wiem, jakiś psychopata ją chyba stworzył. Tak więc, jeżeli wam się podobało, to strzelcie suba i walnijcie lajka. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.